Ale gdzie moja mama?
Ono!
Hapana! Mama Mtota pędzi po klifach Mapango i wygląda na przerażoną.
O nie! Mamusia!
Nie przejmuj się, Mtoto, pomożemy jej.
Oj, pszczoły, zostawcie mnie wreszcie.
Widzę ją! Mamo! Mtoto, stój! Drzewa, które wyrwała, utrzymywały ziemię na klifie.
Podłoże jest suche, nie utrzyma jej wagi. Klif może w każdej chwili runąć.
Zajmę się tym. Zuka Zama! Już dobrze, mamo Mtota. Nie ma pszczół. No, prawie ich nie ma.
Bunga? Kiedy się tu pojawiłeś? Jak ja się tu znalazłam? O!
Już dobrze. Jesteś najdzielniejsza, pamiętasz? A my najdzielniejsi możemy zrobić wszystko. My najdzielniejsi odnajdujemy spokój nawet w najczarniejszych chwilach.
O, to moja kwestia.
Ej, przynajmniej ją zapamiętałem.
<laughs> Tak, to prawda. Okej. Nic mi nie jest.
Wszystko dobrze i nic jej nie jest.
O.
Lepiej się wycofajmy.
Dobry pomysł.
Wow.
Dziękuję, Bunga. I razem my najdzielniejsi naprawdę możemy zrobić wszystko.
Matembo, jesteście cali?
Tak, wasza wysokość. Dziękuję. Przepraszam, że spanikowaliśmy, ale pszczoły mogą nam wlecieć do trąby i nas urządlić. To naprawdę bardzo boli.
Brzmi przerażająco.
Wyobraźcie to sobie.
Matembo, okropnie was przepraszam. Wiem, nie powinnam robić farby z kwiatów.
Nic nie szkodzi, Makini. Nie pomyślałaś.
Może poszukam żółtych owoców i znowu was pomaluję. Wyjdzie niesamowicie.
Właściwie wiem, że nie ma takiej tradycji, ale może tym razem dokończymy Ukumbuszo bez farby. Co powiecie?
Słonie łatwo się przywiązują do każdej tradycji.
Może pomyślcie o tej zmianie jak o nowej tradycji.
Podoba mi się ten pomysł, królu.
Brzmi całkiem nieźle, ale ja nadal mam farbę.
Już niedługo!
Jej! Świetna robota, Mtoto.
W końcu ja jestem najsilniejszy.
Z farbą czy bez niej nadal muszę powiedzieć swoje kwestie.
Tym razem upewnij się, że nie mówisz mojego tekstu.
Nie mogę obiecać.
A teraz niech rozpocznie się nowe święto Ukumbuszo.
No dobra, słyszeliście, słonice? Zaczynamy przedstawienie.
Na miejsca, kochani, na miejsca!
Witajcie, mądre słonie! Mam na imię Askari. I to właśnie ja jestem pierwszym przywódcą Lwiej Straży. Nie macie się czego obawiać.
A wy, mądre lwy, nie musicie obawiać się nas.
To lwiej ziemi oddana straż.